Jedziemy do miejsca, które jest nam potrzebne. Teraz gdzie ta miejscowa była.
Kurde.
Tutaj mamy Eclipse Tower. Tak, mamy miejsce, to jest to? Nie. Gdzie ona była ta miejscowa? Muszę teraz przypomnieć, bo dzisiaj to robiłem. Tutaj mamy. W złą stronę się patrzyłem. Akcje. Gdzie teraz są? Ukryj opcje. Muszą mieć Państwo wyłączone wydarzenia i inne. A zaraz pokażę Państwu, co trzeba zrobić dokładnie. Muszą Państwo do tego, dojechać do tego miejsca, gdzie ja teraz właśnie jechałem. I muszą teraz Państwo właśnie włączać akcję. Jak Państwo będą do tego kółka wjeżdżali, muszą Państwo to wyłączać. Jak odjadą, włączać. I znowu wyłączać. I znowu włączyć. I jak Państwo widzą, udało mi się za drugim razem. Więc teraz mogą Państwo wejść do każdego budynku. Już Państwu pokażę, udowodnię, żeby nie było, że robię sobie jaja. Już jadę do domu Michaela, do którego w ogóle się nie da wejść w online. No, otwierać burdel. Dobra. Nie wiem, czy garaż jest w ogóle... O, widzą Państwo, do garażu też się da wjechać. I do domu chyba Michaela również. Więc mam nadzieję, że Państwu glitch się podobał. Jak możecie, lajkujcie, subujcie, dzięki.